Są tacy ludzie, którzy na pytanie, ile klubów jest w Łodzi, odpowiedzą dwa. Pierwszy z nich to ŁKS, a drugi gospodarz dzisiejszego spotkania, więc druga drużyna ŁKS-u, która w ramach 10. kolejki drugiej ligi podejmie Olimpię Elbląg i na to spotkanie z ogromnymi nadziejami zapraszają Państwa.
W
Janą 10. kolejkę to przedostatnie spotkanie.
momencie w sezonie, jeśli chodzi o zespół Ekstraklasy, więc duże wyzwanie przed nimi i ciekawe, jak oni się wszyscy zaprezentują.
No to właśnie, spoglądamy w tabelę, bo drugi zespół ŁKS-u ligi, listę wyników też Państwo oczywiście widzieli, a zanim zawodnicy pojawią się na boisku, to napawajmy się atmosferą. Przez ciebie Jędrzej Zając 20, Julia Kamon 17, Mikołaj Lip, pana Macieja Pelki. Już to wszystko sobie potwierdzamy. Rozpoczyna ŁKS w strojach czarnych, żeby wszystko tutaj Olimpia. Ale ostatecznie decyzja o dalekim, mocnym zagraniu. I znów nieudanie. Olimpia gdzieś w pobliżu koła środkowego. Julia Kamon. Podłącza się Marcel Wszołek. Lipień. Jeszcze raz Marcel Wszołek. Coraz... No słychać było przed momentem z jednej z ławek. Żyjemy, żyjemy. A myślę, że po tych 26 minutach też nie ma specjalnie na co narzekać. Może tylko na to, że wynik cały czas jest 0-0.
Tak, jeśli chodzi o intensywność gry, to na pewno nie może powiedzieć, że się nudzimy, a teraz mamy sam na sam.
Ale strata, Kamon jest w polu karnym. Kamon, Balongo, czy będzie bramka? Nie ma trafienia Nelsona Balongo i to jest ten brak skuteczności, o którym...
KS-u.
Duża praca, oczywiście, japońskiego pomocnika. Bardzo dobrze dostarczona ta piłka.
Nie, na pewno kuriozalna sytuacja. Kuriozalna sytuacja, świetne. Tutaj brawa dla asystenta, dogrywa piłkę do pustej bramki, natomiast naprawdę trzeba było.
Kucharski mocno. Znowu przejmuje ekipa z Elbląga. Nie na długo. Wszołek.
Szukają miejsca, żeby rozpędzić się gracze z Łodzi. Teraz Balongo znalazł Pawłowskiego. Pawłowski zostawia piłkę. Kamon poszuka dośrodkowania. Sprytne zagranie. Czy to skończy się bramką? Nie wykorzystuje tego Nelson Balongo, ale kapitalnie zachowała się tutaj obrona. I zupełnie niepotrzebny moment chaosu, a my spoglądamy raz jeszcze właśnie na to zamieszanie linii defensywnej.
Świetna interwencja bramkarza, natomiast sam pomysł zagrania fajny, tu ewidentny błąd komunikacji i po raz drugi gdzieś on pochodzi z bardzo piłkarskiej rodziny. Jego tata bodajże w 98 roku w barwach ŁKS-u święcił duże sukcesy i też z naszego wywiadu środowiskowego wiem, że jest to zawodnik obdarzony dużym potencjałem i w perspektywie lat naprawdę może stanowić nawet i o sile pierwszego zespołu ŁKS Łódź.
Faulowany Yuya Kamon. Kolejna żółta kartka w tym meczu. Są taki...
Tak, myślę, że Kamona też możemy wyróżnić za tą pierwszą połowę. Parę ciekawych zagrań, co prawda widać, że to chyba jeszcze nie jest ten poziom przygotowania motorycznego i taki poziom siłowy, natomiast pomysł rozegrania, czy ŁKS, to naprawdę jest to godne naśladowania.
No i przy okazji ewentualnego kryzysu zawsze można szybko po jednego z zawodników drugiej drużyny sięgnąć. Piłka wydawało się, który już próbkę w tym sezonie swoich możliwości pokazał i przed momentem też tym strzałem pokazał, że chęci w tym spotkaniu ma. Yuya Kamon pada na murawę, nie ma przerwanej gry, a więc może będzie to wyglądało nieco skuteczniej. Kapitalny wślizg zdaniem arbitra. Była tutaj sytuacja czysta jak łza. I rusza Yuya Kamon po raz kolejny. Czeka na partnerów z drużyny. Teraz przepuszczona piłka. Jędrzej Zając. Czekamy na wznowienie gry.
Szybko tamtą piłkę zebrać, a niekoniecznie chcą się wbawić w rozegranie od tyłu.
Zając. Jest szansa, jest uderzenie, marnuje sytuację Yuya Kamon. A miał miejsce, miał czas, żeby zastanowić się, żeby znaleźć miejsce od...
Z Elbląga w ogóle nie zwalnia tempa i oni naprawdę są cały czas mocno aktywni i wyglądają bardziej na zespół zdeterminowany. I właściwie można było powiedzieć tak naprawdę i w każdej z formacji również są ci zawodnicy bardziej piłki czy budowania nawet takiego, można powiedzieć, piłkarskiego biznesu.